Jakie mamy w tak zwanym Nowym Polskim Ładzie, ewentualnie jak chcą niektórzy w Polskim Ładzie 2.0, możliwości wstecznej zmiany formy opodatkowania? Do kiedy trzeba dopełnić stosownych obowiązków? Co ze składkami zdrowotnymi po takiej zmianie? Co z ryczałtem od wynajmu nieruchomości? Co z łącznym rozliczeniem małżonków? I wreszcie, co jeszcze z kilkoma innymi zagwozdkami wiążącymi się z tym tematem. Cześć, witam Cię w 68. odcinku podcastu Dzień Dobry Podatki, w którym razem z moimi gośćmi, ekspertami podatkowymi, rozmawiamy o najważniejszych problemach podatkowych. Nazywam się Michał Wilk i jestem doradcą podatkowym, partnerem w Kancelarii Prawno-Podatkowej Gardens Tax and Legal. Jestem także wykładowcą akademickim na Uniwersytecie Łódzkim. Nowy Polski Ład, tudzież Polski Ład 2.0, przeszedł przez parlament. O dziwo Sejm zgodził się ze zdecydowaną większością poprawek senackich. Mamy więc nową rzeczywistość i trzeba się do niej przygotować. Wbrew pozorom zmian, które zostały wprowadzone do Polskiego Ładu, jest całkiem sporo. To ponad 100 stron ustawy z uzasadnieniem, a my mamy wraz z Adamem Bartosiewiczem w związku z tym tematem dla Was absolutny hit. Przygotowaliśmy praktyczny poradnik, przewodnik po zmianach, który rozwiązuje w zasadzie wszystkie problemy z nowymi przepisami, które przyszły nam do głowy i w większości, uwaga, w formie praktycznych pytań i odpowiedzi. Próbkę tego tekstu możesz przeczytać na stronie naszego e-booka polskiład.dziendobrypodatki.pl/e-book. Link znajduje się w opisie do tego odcinka. Elementem naszej propozycji i naszego e-booka są również przykładowe wyliczenia opłacalności różnych form opodatkowania w różnych sytuacjach na podstawie mojego kalkulatora Nowego Polskiego Ładu. Zresztą możecie sami zweryfikować te wyliczenia, bo ten kalkulator też tam udostępniam. Co więcej, do e-booka otworzyliśmy forum, na którym można zadać dodatkowe pytania do autorów i tutaj już mogę z całym przekonaniem powiedzieć, że dzięki temu rozwiążemy wszystkie problemy Nowego Polskiego Ładu, a przynajmniej będziemy się starać. No ale żeby nasza oferta była już całkiem nie do pobicia, to dla osób, które dołączą do nas do końca czerwca, a konkretnie do 30 czerwca do 22, Adam Bartosiewicz przeprowadzi bonusowo półtoragodzinne szkolenie live z komentarzem do najważniejszych zmian, oczywiście z możliwością zadawania pytań i dostępem do nagrania po szkoleniu. Dotyczy to też oczywiście tych prawie 400 osób, które już nam zaufały i dołączyły do nas w przedsprzedaży. Cena za wszystko jest taka, że w zasadzie ten e-book wychodzi za darmo, a nawet jeszcze taniej.
To tyle tytułem wstępu, możemy już zabrać się za nasz dzisiejszy temat. Po pierwsze powiedzmy o tym, że Nowy Polski Ład w części obejmuje zmiany zasad opodatkowania przedsiębiorców. To jest ważny obszar tych nowych regulacji, zarówno opodatkowanych skalą podatkową, podatkiem liniowym, ryczałtem, jak i kartą podatkową. I jeśli chodzi o skalę podatkową, to jest tutaj kilka elementów, które trzeba będzie wziąć pod uwagę, kalkulując opłacalność skali. Po pierwsze, likwiduje się, i to wstecznie od 1 stycznia tego roku, ulgę dla klasy średniej. Pamiętamy, jest to mechanizm łagodzący brak odliczenia składki zdrowotnej dla etatowców, ale także dla przedsiębiorców na skali podatkowej. Po drugie, zmniejsza się pierwszą stawkę w pierwszym przedziale progu skali podatkowej z 17% do 12%. To oznacza, że istotnie podatek dochodowy na skali podatkowej będzie w tym pierwszym przedziale niższy. Przedsiębiorcy na podatku liniowym będą mogli odliczyć od podstawy opodatkowania albo od dochodu, albo zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów składkę zdrowotną. Pamiętamy, że przed Polskim Ładem można było odliczyć tę składkę od podatku w zdecydowanej części. Tutaj mamy odliczenie od podstawy i dodatkowo jest ta podstawa, czy to odliczenie jest limitowane do kwoty 8700 zł rocznie zapłaconej składki. Jeśli masz wątpliwości, czy to jest 8700, czy 2 razy 8700, czyli 17400, no to wiemy, na ostatniej prostej zostało to zmienione, zostało to potwierdzone, że 8700. Przedsiębiorcy na ryczałcie mogą odliczyć połowę składki od przychodów, więc opłacalność tutaj tego ruchu będzie zależała od tego, jakie mam przychody. Im wyższe przychody, tym wyższa zryczałtowana składka i tym więcej odliczę. No i oczywiście im wyższa stawka podatku, którą się rozliczam, tym więcej skorzystam, no bo ta stawka jest stosowana do przychodów. Jeśli przychody pomniejsze o połowę składki, no to oczywiście zapłacę mniejszy podatek. No i wreszcie karta podatkowa, będę mógł odliczyć 19% składki od podatku. Co się komu opłaca? No tutaj konieczne są szczegółowe wyliczenia, które przedstawiamy w naszym e-booku, ale też przykłady takich wyliczeń znajdziesz w 65. odcinku podcastu, w którym opowiadałem o projekcie Nowego Polskiego Ładu. Dziś chcę się skupić na możliwościach zmiany formy opodatkowania i tutaj odpowiem na 12 wybranych pytań, które się pojawiają w tym zakresie. Odpowiedzi na te pytania oparłem na tekście naszego poradnika. Jest to taka też trochę próbka tego, jak wygląda nasz e-book w tym zakresie.
Pytanie numer 1. Jestem na podatku liniowym i jak powinienem zmienić wstecznie formę opodatkowania za 2022 rok na skalę podatkową? Można tego będzie dokonać po zakończeniu tego roku, po prostu poprzez złożenie odpowiedniego zeznania rocznego. Prawdopodobnie trzeba będzie w tym zeznaniu coś zaznaczyć, trudno powiedzieć, jeszcze nie mamy nowych formularzy zeznań podatkowych. Czyli po 15 lutego 2023 roku będę składał zeznanie PIT-36 zamiast PIT-36L. No i tak, jak powiedziałem, coś tam będę zaznaczał. Zapłacone zaliczki w podatku liniowym wykażę oczywiście jako zaliczki na poczet podatku za cały rok, ale liczonego według skali podatkowej. Ale uwaga, jeżeli wcześniej przed tym ruchem jednak złożę zeznanie PIT-36L, to możliwość zmiany przepadnie. Drugie pytanie, w jakim terminie powinienem złożyć to zeznanie podatkowe, żeby skutecznie wstecznie przejść na skalę podatkową za 2022 rok? Otóż po pierwsze ważna rzecz to zawiadomienie o wstecznej zmianie formy trzeba złożyć w terminie do złożenia zeznania rocznego. Czyli jeżeli spóźnię się z zeznaniem rocznym, to ta wsteczna zmiana formy mi przepadnie. I co to znaczy, w jakim terminie? No generalnie składamy do końca kwietnia zeznania, jeżeli ten koniec kwietnia przypada w niedzielę, no to składamy wtedy z reguły do 2 maja, bo 1 maja jest świętem. I też w takim terminie, ponieważ uważamy, że stosujemy tu ogólne zasady terminów dotyczące liczenia terminów z ordynacji podatkowej, no to też takie zawiadomienie o zmianie formy opodatkowania za 2022 rok będziemy składać do 2 maja 2023 roku. A co wtedy w takim przypadku z formą opodatkowania na 2023 rok? I uwaga, nic. To znaczy wsteczna zmiana formy opodatkowania na skalę za 2022 rok nie pociąga za sobą zmiany w latach kolejnych. Czyli jeśli chcesz zostać na skali podatkowej, musisz odrębnie zrezygnować z liniówki za kolejne lata do 20 lutego 2023 roku. Pytanie numer 4. Mam jednoosobową działalność gospodarczą i spółkę jawną. Rozliczam się w tym przypadku, w tym momencie 19% liniowym podatkiem dochodowym od obu tych firm. Czy mogę przejść na skalę tylko w działalności gospodarczej jednoosobowej? Nie. Decyzja o rezygnacji z liniówki dotyczy wszystkich form prowadzenia działalności danego podatnika, czyli w takim przypadku przejdę na skalę podatkową w tych obydwu firmach, obydwu formach prowadzenia działalności gospodarczej. Pytanie numer 5. Zmieniam formę opodatkowania wstecznie na skalę. Co się dzieje w takim przypadku ze składkami zdrowotnymi? No i tutaj trzeba mieć świadomość, że konsekwentnie Nastąpi zmiana tych zasad. Przy podatku liniowym składkę zdrowotną płacę w stawce 4,9%, na skali podatkowej w stawce 9%. W związku z tym, jeżeli przechodzę z liniówki na skalę podatkową, to będę płacił wyższą składkę, czyli zwiększy mi się składka zdrowotna za 2022 rok. No i ponieważ płaciłem ją w 2022 roku do tej pory wedle stawki 4,9, no to oczywiście powstanie konieczność dopłaty składki. To i tak może mi się opłacić ze względu na niższy podatek. No i będzie wyższa składka, niższy podatek, no i trzeba policzyć, ale w części przypadków, w sporej części przypadków i tak mogę wyjść na plus. No i teraz szóste pytanie bardzo ważne w związku z tym, co się okaże, jeśli będę miał podatek dochodowy do zwrotu po złożeniu PIT-36 do tego 2 maja 2023 roku, w związku ze wsteczną zmianą formy opodatkowania za 2022 rok, no ale będę miał też składkę do dopłaty, no bo nie 4,9%, tylko 9%. No to czy mogę to w jakiś sposób bezgotówkowo rozliczyć? No tak by wypadało, <laughs> żeby było można. Ale nie przewidziano takich zasad szczególnych, czyli składki będę musiał dopłacić od razu, no a zwrot podatku dochodowego otrzymam w ciągu 3 miesięcy. No niestety, tak to jest. Nie pierwszy raz, jak brak jest takiej trochę symetrii w prawach i obowiązkach podatnika i organu podatkowego, czy szerzej Skarbu Państwa. I teraz kilka pytań i odpowiedzi dotyczących ryczałtu, bo też z ryczałtu można uciec na skalę podatkową. Więc pytanie numer 7. Jak zmienić ryczałt na skalę za 2022 rok? I tu podobnie składam zeznanie PIT-36 zamiast PIT-28. Wykazuję oczywiście dochody w PIT-36, uwzględniam zapłacone w ryczałcie w ciągu roku zaliczki na podatek dochodowy. No i tu podobnie jak z liniówką, złożenie wcześniejsze PIT-28 sprawi, że to wsteczne przejście na skalę przepadnie, czyli trzeba na to uważać. No i podobnie jak z liniówką, zmiana wsteczna zadziała tylko w odniesieniu do 2022 roku, więc jeśli chcesz po takim przejściu z ryczałtu na skalę za 2022 rok wstecznie pozostać na skali w kolejnych latach, szczególnie no w tym 2023 roku, to musisz dodatkowo zrezygnować z ryczałtu do 20 lutego 2023 roku. Może to być pułapka dla podatników, trzeba o tym pamiętać i uczulać na każdym kroku. Pytanie ósme. Czy spółka jawna z ryczałtu może uciec w skalę? Wstecznie oczywiście tak, w zasadzie to wspólnicy, a nie spółka, bo wspólnicy są co do zasady podatnikami w spółce jawnej. Nie mówię tu o wyjątkowych przypadkach, kiedy spółka jawna jest podatnikiem CIT oczywiście.
No ale uwaga, to zadziała i będzie skuteczne tylko wtedy, jeśli skalę podatkową wybiorą wszyscy wspólnicy, czyli wszyscy wspólnicy złożą PIT 36. Trzeba się zatem dogadać, bo jeżeli choćby jeden ze wspólników nie złoży takiego zeznania i nie wybierze skali podatkowej, to to przejście na skalę podatkową pozostałych wspólników będzie nieskuteczne i może tutaj, może powodować zaległość podatkową, może powodować problemy. Pytanie numer 9. Obowiązek zaprowadzenia podatkowej książki przychodów i rozchodów, bo taki obowiązek przy przejściu z ryczałtu na skalę będzie. Co on oznacza w praktyce? No oczywiście w praktyce oznacza konieczność zgromadzenia i to być może wstecznego zgromadzenia dokumentów kosztowych. Jeśli jestem podatnikiem VAT, to oczywiście mam łatwiej, no bo te dokumenty gromadzę. Oczywiście nie każda transakcja zakupowa jest owatowana, ale wystarczy odnaleźć rachunki, listy płac, jakieś dowody wewnętrzne dotyczące podróży służbowych i będę w ten sposób mógł odtworzyć tę bazę kosztową. Jeśli nie jestem VAT-owcem, to oczywiście mam trudniej i należy wtedy oszacować, czy to nie będzie dla mnie nadmierny kłopot i nie będzie powodował jakichś dodatkowych kosztów, które wcale mogą nie zostać zbilansowane przez korzyści przejścia na skalę podatkową. Więc trzeba to, te pozapodatkowe, nazwijmy to, czynniki, koszty, utrudnienia również wziąć tu pod uwagę. Pytanie numer 10. Mam JDG na ryczałcie, a oprócz tego prywatnie wynajmuję na ryczałcie nieruchomości. Czy przejście na skalę wyrzuci mnie z ryczałtu przy wynajmie? Chodzi tutaj o to, że tak jak powiedziałem, jeśli chcę przejść wstecznie w firmie z ryczałtu na skalę, no to powinienem złożyć PIT 36 zamiast PIT-u 28. Ale jeżeli złożę wcześniej PIT 28, to pozbawi mnie to wstecznej zmiany na skalę. No ale przecież jeżeli prywatnie wynajmuję na ryczałcie nieruchomości, to i tak będę musiał złożyć PIT 28, no bo tam wykażę właśnie te przychody z prywatnego wynajmu. No i tutaj mamy zasadę, że taka sytuacja, złożenie PIT 28, w którym wykażę tylko przychody z prywatnego wynajmu, czyli nie wykażę tam przychodów z działalności gospodarczej, nie powoduje pozbawienia mnie przejścia wstecznego na skalę podatkową, więc tutaj tego nie trzeba się obawiać. I kolejne 11. pytanie, czy można porzucić ryczałt na rzecz skali za połowę 2022 roku i czy wtedy będę mógł rozliczyć się wspólnie z małżonkiem? Można porzucić. To jest szczególna, bardzo ciekawa instytucja. Wtedy ryczałt opłacam od stycznia do czerwca 2022 roku, a od lipca do grudnia mam skalę podatkową. Co ciekawe, nie można przejść z liniówki na skalę w ten sposób. Oczywiście też nie można w żaden sposób przejść z ryczałtu na liniówkę.
Co ważne, stosuję wtedy skalę podatkową za te 6 miesięcy drugiej połowy roku pełnowymiarową, czyli z progiem na poziomie 120 tysięcy złotych, z kwotą wolną na poziomie 30 tysięcy złotych. Może to rodzić ciekawe korzyści podatkowe. Trzeba wtedy złożyć oświadczenie do Urzędu Skarbowego do 22 sierpnia. Pytanie o formę oczywiście takiego oświadczenia. Nie ma tutaj żadnego urzędowego wzoru. Myśmy w naszym poradniku przygotowali propozycję wzoru takiego druku, takiego oświadczenia, ale można to oczywiście zrobić po swojemu. I tu uwaga, bardzo ciekawa rzecz. Wybór skali podatkowej w takim przypadku przenosi się na kolejne lata. To jest ciekawe, bo mówiłem o tym, że w przypadku wstecznego wyboru skali przy rezygnacji z liniówki, skali przy rezygnacji z ryczałtu na cały 2022 rok, ta zmiana nie pociąga za sobą zmiany w latach kolejnych, czyli trzeba, jeśli chcemy przejść na skalę, złożyć stosowne oświadczenie w 2023 roku, ale jeśli mówimy o zmianie za połowę 2020 roku, czyli przejścia z ryczałtu na skalę za połowę drugą 2022 roku, to jeżeli tak zrobię, pozostanę już na tej skali w kolejnych latach podatkowych. Nie, system podatkowy w Polsce nie jest prosty. Druga część tego pytania, czy w takim przypadku będę mógł się rozliczyć z małżonkiem? I o ile przy przejściu z ryczałtu na skalę podatkową za cały rok, oczywiście tak, wtedy nie mają do mnie zastosowania przepisy o zryczałtowanym podatku dochodowym, co jest takim potencjalnym jednym z wyłączeń łącznego rozliczenia małżonków, to w tym przypadku, zobaczcie, mamy do czynienia z sytuacją, kiedy w roku podatkowym 22, a rokiem podatkowym jest rok kalendarzowy, jednak za połowę roku jestem na ryczałcie. Więc wydawałoby się, że wyrzuca mnie to z łącznego opodatkowania z małżonkiem. Z drugiej strony jednak jest to bardzo szczególna, specyficzna sytuacja i pytanie, czy nie można mówić o tym, że mamy tak jakby 2 lata podatkowe. Jeden tak jakby quasi rok podatkowy od stycznia do czerwca i drugi od lipca do grudnia. Jeśli przyjęlibyśmy takie założenie, no to wtedy moglibyśmy rozliczyć się z małżonkiem za tę drugą połowę roku podatkowego. Ale tak jak powiedziałem, jest to ryzykowne i dopóki nie ukształtuje się jakaś linia utrwalona, czy przynajmniej jakieś stanowisko Ministerstwa Finansów co do dopuszczalności takiego ruchu, to przy kalkulacjach opłacalności przejścia na skalę w połowie roku, no przyjąłbym takie założenie, że to wspólne rozliczenie nie będzie możliwe.
I ostatnie pytanie, jak po porzuceniu ryczałtu w trakcie roku podatkowego liczyć składki zdrowotne? To jest ciekawe. I powiedziałbym tak, za pierwsze 6 miesięcy płacimy zryczałtowaną składkę zdrowotną uzależnioną od kwoty przychodów, no bo jestem na ryczałcie, ale, i tu znowu korzyść, stosujemy pełne limity 60 tysięcy i 300 tysięcy złotych, tak jak dla ryczałtu. Za pozostałe 6 miesięcy oczywiście 9% od dochodu, tam nie mniej niż 270 zł 90 groszy miesięcznie. Roczna składka wyniesie zatem 9% od dochodu za po prostu drugą połowę roku, nie mniej niż ta sześciokrotność składki minimalnej, czyli 1625,40. Specyficzne zasady też, myślę, mogą zwiększać atrakcyjność takiego przejścia na skalę podatkową z ryczałtu w drugiej połowie roku. To tyle na dziś, choć do nowego Polskiego Ładu jeszcze będziemy pewnie wracali na łamach bloga Dzień Dobry Podatki, podcastu Dzień Dobry Podatki, a więcej i zapewniam dużo, dużo więcej, szczególnie w takim praktycznym aspekcie, w zakresie tych zmian, w odniesieniu do tych zmian lipcowych w naszym e-booku. Przypomnę adres Polski Ład bez polskich znaków .dziendobrypodatki.pl/e-book. Link znajduje się także w opisie do tego odcinka i przypominam, dla osób, które dołączą do 30 czerwca do godziny 22, Adam Bartosiewicz przeprowadzi bonusowo półtoragodzinne szkolenie online z możliwością zadawania pytań z kluczowych zmian w nowym Polskim Ładzie. Skomentuję po prostu to, co jest najważniejsze, a pełna wiedza w naszym e-booku. To tyle. Dziękuję pięknie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.